Testujemy dzisiaj najkwaśniejsze słodycze z Azji. Cukierki są pakowane na sztuki. Nie mi drętwieje.
Mmm.
Po chwili robią się słodkie.
Ojej, mi jeszcze nie. Gryzłam.
Miałaś mnie gryźć.
Rozgryzłam i jest musujący proszek, sztos.
Szacun. Nie, szacun, spoko.
Ej, dobre.
Mmm.
Ja biorę trzy. Ktoś więcej?
To ja...
Cztery.
Dobra.
Jak? Wiecie co, ten proszek jest jak w zuzolach.
Tak. O.
Albo weźmy wszystkie.
Ja mam trzy.
Cztery.
Dobra, Lena ma cztery, ja mam trzy.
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 Nie dasz rady?
Ale dobra, nie stop!
Dobra, trzy.
Weszły mi na psychę, nie mogę.
Ale jednego masz. Dobra.
Kto pierwszy rozgryzie, ten przegrywa.
Okej.
Okej.
Mhm.
Ale
A można łykać?
Jak tabletka. O kurczę. To szczypie w język. Mhm.
Kwaśne.
A ludzie?
Aaaa! A!
No.
Mogę!
Ale sam jeden nie był taki mocny.
O! Ale język mam cały zdrętwiały. Lena, dobra jesteś.
Nie
Ludzie.
Demon Sour Candy, polecamy.
Polecam.